Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w wieku 40 lat czujesz się jak starzec, a mnisi tybetańscy w wieku 80 lat wyglądają, jakby mieli dopiero 40? Sekret nie tkwi wyłącznie w ich herbacie z ziołami, długich medytacjach czy odosobnieniu w górach. Sekret tkwi w tym, że oni rozumieją, jak działa energia w ciele i w mózgu. Oni wiedzą, że lęk, panika i depresja nie są chorobami duszy, ani słabością charakteru. To symptomy, sygnały, że twoja energia została zablokowana, że mózg nie dostaje tego, czego potrzebuje najbardziej. Oddechu, światła i ruchu. Mnisi mówią, kiedy dusza się trzęsie, to znaczy, że ciało zostało odłączone od źródła. Dzisiejsza nauka mówi to innymi słowami. Brak tlenu w mózgu, zły przepływ krwi, ucisk w odcinku szyjnym. Ale sedno jest to samo. Twój mózg woła o życie, a ty słyszysz to jako panikę, ciemność, depresję. Popatrz na swoje dni. Siedzisz godzinami niemal nieruchomo. Ruchu prawie nie ma. Oddech płytki, krew krąży wolno, jakby zasypiała. A mózg? Mózg to najbardziej żarłoczny organ. Potrzebuje tlenu bardziej niż serce czy mięśnie. I kiedy nie dostaje, zaczyna się alarm. Najpierw lekki niepokój, potem napad paniki, aż wreszcie ciężka mgła depresji. To nie jest ty jesteś słaby. To twoje ciało i twoja dusza krzyczą: daj mi powietrze. Otwórz kanały energii. I właśnie tu tkwi różnica między nami a mnichami. Oni wiedzą, że przyczyna nie jest w psychice jako takiej. Przyczyna jest w przepływie, w energii, w krwi, w oddechu. Tybetański mistrz, którego spotkałem w Katmandu, powiedział mi kiedyś: człowiek, który nie porusza szyją, nie porusza swoim losem. W kręgosłupie szyjnym siedzi jego przyszłość. I miał rację. Właśnie tam, na granicy czaszki i pierwszych kręgów szyjnych, zaczyna się albo twoja wolność, albo twoje więzienie. Mnisi uczą, że ciało to świątynia, a szyja jest jej bramą. Bramą, przez którą płynie energia do mózgu. A nauka mówi to prościej. Przez pierwszy i drugi kręg szyjny, atlasa i aksisa, biegną arterie kręgowe, które karmią mózg tlenem i światłem życia. Kiedy ta brama jest czysta, człowiek oddycha pełnią sił. Myśli są jasne, serce spokojne, a ciało lekkie. Ale kiedy atlas i aksis przesuwają się, blokują przepływ. To jakby ktoś zagiął rurę, którą płynie woda do świątyni. Wtedy energia nie dociera. Jak się to objawia? Najpierw lekkie zawroty głowy, jakby ziemia na chwilę uciekała spod nóg. Potem duszność, ucisk w klatce, pocenie się. Aż wreszcie panika, ten lodowaty strach, który pojawia się znikąd.
Widzisz, to nie twoje szaleństwo. To brak oddechu mózgu. Tak jak świeca zaczyna gasnąć, gdy brakuje powietrza, tak samo twój mózg wysyła sygnał, panikę, gdy dusi się w niedotlenieniu. Mnisi nazywają to tańcem smoka w szyi, bo tam właśnie smok energii albo wzbija się ku górze, albo zostaje zakuty w kajdany. I to jest przyczyna, dlaczego współczesny człowiek ma tyle lęku, depresji i nagłych ataków strachu. Nie dlatego, że świat jest straszny, ale dlatego, że jego własna brama została zablokowana. Dlaczego ta brama szyi tak często się zamyka? Mnisi odpowiadają prosto, z powodu stylu życia odciętego od natury. Człowiek zachodu siedzi godzinami przy stole, przed ekranem w samochodzie. Jego szyja nieruchomieje, mięśnie słabną, a kręgi stają się niestabilne. To tak jakbyś zostawił most bez podpór. Zaczyna się chwiać. A kiedy most się chwieje, arterie, które biegną tuż obok, są uciskane. Wtedy pojawia się efekt czarnej dziury. Energia nie może płynąć, więc zaczyna się zasysać w głąb. Człowiek czuje to jako wieczny niepokój, przyspieszone bicie serca, nagłe zamrożenie w ciele albo uczucie, że za chwilę umrze, choć lekarze niczego nie znajdują. Mnisi powiadają, to nie duchy cię straszą, lecz twoja własna energia, która nie może znaleźć wyjścia. Do tego dochodzi jeszcze jeden grzech nowoczesności. Brak ruchu. Krew, która powinna płynąć jak górski strumień, staje się jak stojące bagno. A mózg, który potrzebuje najwięcej tlenu w całym ciele, zaczyna się dusić. I wtedy zamiast spokoju panika, zamiast radości depresja, zamiast ciszy w sercu wieczne napięcie. A przecież mnisi, którzy całe życie mieszkają wysoko w górach, wiedzą coś innego. Wiedzą, że każda komórka mózgu można nakarmić oddechem i ruchem. Dlatego oni w wieku 80 lat wyglądają jak 40-letni wojownicy. Jak więc otworzyć tę bramę i przestać karmić czarne dziury lęku? Mnisi mówią, najprostsze jest najgłębsze. Instrukcje od mistrzów gór. 1. Oddech przez dłonie. Kiedy atak paniki ściska twoją pierś, zrób to, co robią wojownicy Tybetu. Przyłóż dłoń do ust i nosa, oddychaj przez mały otwór między palcami. Wydaje się dziwne? A jednak to powoduje, że w twojej krwi rośnie poziom dwutlenku węgla, a wtedy czerwone krwinki oddają więcej tlenu mózgowi. To tak, jakbyś nagle otworzył tajemny kanał powietrza w świątyni. 2. Zimno jako miecz. Kiedy lęk nagle spada na ciebie jak cień, użyj zimna. Mnisi zanurzają twarz w lodowatej wodzie z górskich strumieni.
Ty możesz po prostu przepłukać usta zimną wodą, potrzeć kark kostką lodu albo nawet zimnym śniegiem. To gwałtownie przyciągnie krew do mózgu i odetnie atak. 3. Rytuał uszu i karku. Przeciągaj mocno płatki uszu, aż poczujesz ciepło. Masuj kark od podstawy czaszki w dół. To nie tylko masaż, to starożytna praktyka przebudzania przepływu. Mnisi robią to codziennie, by krew nigdy nie zasypiała. 4. Ruch barku, wstań i zacznij intensywnie kręcić ramionami w tył i w przód. Nie zatrzymuj się, aż poczujesz, że serce bije mocniej, a głowa się rozjaśnia. To jak rozpalanie ognia w kominku. Ruch odblokowuje kanały energii. 5. Codzienna gimnastyka szyi. To jest sekret, którego nie zna zachodnia medycyna. Atlas i Axis można wzmocnić tylko przez specjalne ćwiczenia. To one uczą mięśnie trzymać kręgi w równowadze. Bez tego każda pigułka, każdy lek to tylko zasłona, a nie leczenie. Podsumowanie. Widzisz już prawdę, którą od wieków znają mnisi? Panika, lęk, depresja to nie choroby duszy, to wołanie mózgu o tlen i energię. To zamknięta brama w szyi, która czeka, aż ją otworzysz. Mnisi w Tybecie w wieku 80 lat wyglądają na 40, bo pilnują tych prostych rzeczy. Codziennie poruszają szyją i barkami, oddychają świadomie, używają zimna jak lekarstwa i nie pozwalają, by kanały energii były zatkane. To jest ich sekret młodości. Nie ma w nim magii. Jest uważność, ruch i praca z własnym ciałem. Twoje kroki. 1. Naucz się rozpoznawać pierwszy sygnał ataku. Zawrót głowy, ucisk, duszność. 2. Od razu zastosuj oddech przez dłonie, zimno albo masaż uszu. 3. Codziennie wykonuj proste ćwiczenia szyi i barków, by atlas i aksis były stabilne. 4. Zapisz swoje doświadczenia i podziel się nimi, bo twoja historia może uratować kogoś innego. Wezwanie. Napisz w komentarzu, czy poznałeś kiedyś to uczucie nagłej paniki lub mroku depresji. Daj znak, że słyszysz to przesłanie. Polub i zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych praktyk. Każde twoje kliknięcie to jak kolejny kamień w murze ochronnym, który budujemy razem. Zapowiedź. W następnym nagraniu zdradzę ci coś, czego nie mówią nawet mnisi otwarcie. Czwarty, ukryty wróg, który nie tylko odbiera energię, ale potrafi przejąć twoje życie i sterować tobą jak marionetką.